Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii trzeciej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się wycinką drzew na zrębki. Jak widzicie, te drzewa już urosły mi do maksymalnej wysokości. Mają one ponad 36 metrów, więc możemy je wyciąć i przerobić je na zrębki. Przygotowałem sobie też taki oto zestaw, czyli ten ciągnik marki Same oraz wypożyczony rębak. No i jeszcze Deutz-Fahr, do którego podczepiłem przyczepę, gdzie będziemy sypać zrębki. No i też, jak widzicie, zakupiłem sobie taką oto piłę łańcuchową, więc wycinamy pierwsze drzewo. Ok, może w ten sposób je zetniemy. Jestem ciekaw, ile uda się zrobić na sprzedaży tych zrębków. Ok, pierwsze drzewo spadło. No i widzę, że jest ono bardzo długie, więc tam będę musiał trochę sobie pochodzić, żeby poznosić te kawałki, ale to może ewentualnie sobie tam podjedziemy później. No to weźmy teraz jakieś kawałki, potnijmy, żeby je wrzucać do rębaka. Ok, można nawet troszkę większe ciąć. Oczywiście takie, żebym mógł je podnieść ręcznie. O, nawet jeszcze większy mogę uciąć kawałek. No i akurat takie sosny są bardzo fajne, jeśli chodzi o przerabianie ich na zrębki, no bo nie mają one żadnych gałęzi, więc można je bardzo łatwo i wygodnie wrzucać do rębaka. Ok, tu weźmiemy kolejny kawałek. Też jestem ciekaw, ile czasu mi to zajmie, czy tutaj całość przerobię na zrębki, czy może część drzew zostawię na przyszły sezon. Ale jeśli to pójdzie szybko, no to myślę, że całość sobie przerobię, żeby już tutaj mieć całość obrobioną. No i wiadomo, pieniądze się przydadzą na rozwój gospodarstwa, na zakup kolejnych pól też. Będę chciał kupić kolejny kombajn, czyli Claasa Eviona. No a w kolejnym odcinku na wiosnę myślę, że zasiejemy sobie tutaj na tym polu obok mojego gospodarstwa soję. Okej, może tyle wystarczy, weźmiemy teraz, pozbieramy te kawałki i powrzucamy je do rębaka. Później tutaj natniemy trochę więcej, tylko najpierw przeróbmy je na zrębki. Oczywiście muszę jeszcze włączyć tą maszynę, więc odpalamy ciągnik. No i włączamy rębak i tu już zaczyna się przerabiać to drzewo. Jak widzieliście, z takiego małego kawałka dostaliśmy 1500 litrów. A jeśli chodzi o cenę za zrębki, no to teraz oczywiście jest największa, no bo mamy styczeń i wynosi ona ponad 1600, więc będę mógł na tych zrębkach zrobić bardzo fajne pieniądze. No to bierzemy, ładujemy kolejne kawałki.
Ok, następny kawałek. Też będę chciał sobie ten dąb wyciąć tutaj z tyłu za wiatą. No bo jak będę rozbudowywał gospodarstwo, to to drzewo będzie mi przeszkadzać, więc je wytnę. Też ten buk chyba obok kurnika też wytnę. Nie wiem, czy jeszcze tego dębu też nie wytnę obok kurnika, ale jeszcze zobaczę. Bo tak sobie patrzyłem, jeśli bym przerabiał gospodarstwo, no to tutaj będę chciał sobie postawić jakieś budynki, więc możliwe, że będzie mi przeszkadzał, więc chyba też tamten dąb wytnę, albo może ewentualnie w przyszłości go wytnę. Jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, ile czasu mi zajmie tutaj przerabianie tych drzew, które posadziłem. Ale jeśli pójdzie to dosyć szybko, no to jeszcze sobie te inne drzewa powycinam na zrębki. Jak już mamy wypożyczony rębak, no to warto z tego skorzystać. A widzę, że bardzo szybko to idzie tutaj. Kolejny kawałek już wrzucamy. Ok, tu jeszcze dwa kawałki. No i tam będziemy musieli znowu pociąć na mniejsze, tamten większy kawałek. A tak praktycznie widzę, że 5 minut i już ponad połowa drzewa jest zmielona na zrębki. No więc to idzie dosyć sprawnie. No bo kiedyś robiłem wycinkę drzew na zrębki na mapce amerykańskiej, tylko tam wycinałem jakieś drzewa liściaste i tam to zajmowało o wiele więcej czasu. A jak widać, takie sosny można bardzo łatwo i szybko i przyjemnie przerabiać na zrębki. Ok, tu jeszcze to przetnijmy na pół i zobaczmy, czy będzie można podnosić te kawałki, czy nie jeszcze. Nie, jeszcze tu musimy przeciąć to na mniejszy kawałek. No i okej, możemy już zanieść to do rębaka. Ok, złapię sobie to trochę w inny sposób. No też te pnie trzeba będzie pousuwać, ale to może sobie kiedyś poza odcinkiem zrobię, albo może na odcinku kiedyś zrobimy. O, tu trochę za duży kawałek zrobiłem, więc trzeba go przeciąć na dwie części. No i okej, można wrzucić teraz tu do rębaka. No więc te pnie zobaczę, czy będę usuwał na odcinku, czy poza odcinkiem. Na kolejnym filmie zrobimy sobie siew soi. No ewentualnie będzie można to później usunąć, no bo i tak na razie jeszcze tej przebudowy gospodarstwa nie będę robił, więc tutaj na razie tego terenu jeszcze nie będę wyrównywał. No ale wiadomo, przed przebudową trzeba będzie pozbyć się tych pni.
Zaraz sprawdzimy, ile dostaliśmy zrębków z takiego jednego drzewa. No i ciekawe, czy już nie będę musiał jechać ich sprzedać. No to za chwilę zobaczymy. Widzę, że jeszcze chyba tam się sypie, więc jeszcze jest trochę miejsca na przyczepie. Okej, tu jeszcze są dwa kawałki. No i ostatni kawałek został do wrzucenia. I zaraz sobie wytniemy kolejne drzewo. To jeszcze sprawdźmy, ile jest na przyczepie. O, prawie pełna przyczepa, już jest chyba pełno. Czyli jedno takie drzewo to jest pełna przyczepa. Ok, sprawdźmy jeszcze, gdzie jest najlepsza cena. Tutaj w tej ciepłowni jest dość dobra cena, tutaj jest troszkę wyższa. No ale tutaj jest na tyle niewielka różnica, że nie opłaca mi się tego zawozić pociągiem. Więc chyba tutaj w tej elektrociepłowni będę sprzedawał. Albo ewentualnie na targu rolnym, no bo jest trochę bliżej. Chociaż ta elektrociepłownia też nie jest jakoś daleko, więc możemy tam pojechać. Też tak sobie myślałem, czy nie wypożyczyć drugiej przyczepki, żebym nie musiał praktycznie po wycince każdego drzewa jechać sprzedawać tego, ale to jeszcze zobaczę. Może ewentualnie poza odcinkiem, jak będę wycinał drzewa. Czekajcie, tu jest ta ciepłownia? Chyba tak. Tak, tu jest elektrociepłownia. No tutaj podobna odległość, tam jest targ rolny, tu jest ta elektrociepłownia. Więc tu się zastanowię, czy nie wypożyczę sobie drugiej przyczepki i na przykład będę zatrudniał pracownika, żeby to jechał sprzedać. Na przykład jeden pracownik pojedzie sprzedać, ja zapełnię drugą przyczepkę. No i oni się zamienią, jeden wróci, pojedzie kolejny. No ale to jeszcze zobaczymy. W sumie ten Deutz-Fahr jest bardzo fajny, no bo może jechać 63 km na godzinę, więc można bardzo szybko to sprzedawać. No i teraz zobaczymy, ile dostaniemy za taką przyczepę zrębków. Okej, 30 tysięcy. No więc powiem wam, że bardzo fajny zarobek. A to z jedno drzewo jest ich 20, więc tutaj 20 razy 30 to chyba będzie około 600 tysięcy, więc bardzo fajny zarobek. Będę mógł sobie za to kupić nowy kombajn oraz kilka nowych pól. No i moje gospodarstwo bardziej się rozwinie. No a praktycznie roboty tutaj było kilka minut i już zarobiliśmy taką dużą ilość pieniędzy.
Więc jak widzicie, warto przerabiać takie sosny na zrębki, no bo można bardzo szybko uzyskać tutaj zrębki. A ciekawe, czy coś się wysypie, czy nie. A nie, myślałem, że coś jeszcze tam jest w rębaku, ale jednak się nie wysypało. A nie, chyba że się wyłączył. Nie, tutaj chyba silnik się wyłączył. No i się wysypało jeszcze 600 litrów. Dobra, to może teraz to drzewo wytniemy. Jest ono tu dosyć blisko, więc nie będę musiał jakoś daleko chodzić. Więc to sobie wycinamy. No i znowu tutaj potniemy to na mniejsze kawałki i powrzucamy do rębaka. O, idealnie akurat tak spadło, że będę miał tutaj blisko, jeśli chodzi o noszenie tych kawałków. Więc może weźmy taki kawałek tutaj wytnijmy. Ok, tu kolejny kawałek. O, nawet mogę jeszcze troszkę większy. Też czym dalej, no to to drzewo jest trochę cieńsze, więc można robić jeszcze większe kawałki. Ok, kolejny kawałek. Dobra, następny netniemy. Nie wiem, czemu to drzewo się zaczęło tak przesuwać delikatnie. A czasami te drzewa tak lubią się dziwnie przesuwać. A teraz mi przestała piła ciąć, no bo to drzewo się przesunęło. Może gdzieś tam to dotyka innego drzewa i może gdzieś tam się dziwnie jakoś kolizję, nie wiem. Jakoś się to rusza w ten sposób, ale okej, tutaj mamy kolejny kawałek. Następny kawałek drzewa. W sumie można byłoby tutaj użyć też ładowarki teleskopowej, żeby było ładować większe kawałki, ale ręcznie też, jak widać, idzie dosyć szybko i sprawnie. A czemu nie mogę ciąć? O, teraz mogę, dobra. I tutaj chyba jeszcze 3 kawałki będziemy musieli zrobić. A, tutaj trochę za duży wyszedł, no to jeszcze go na pół przetniemy. I już będzie można wrzucać to do rębaka. Ok, złapmy sobie to w ten sposób. O, no i cyk do rębaka. O, jak to podskoczyło. No to niech tam się to mieli, a my bierzemy kolejny kawałek.
No i w ten sposób można bardzo łatwo i szybko zarabiać duże pieniądze. W sumie sprawdźmy jeszcze wyprzedaży, czy jest coś ciekawego. Jest ten duży ciągnik. Tu jakieś aplikatory do gnojówki, no i przyczepa do bawełny, więc tu nie ma nic ciekawego. Zobaczmy jeszcze, ile ten kombajn kosztuje. No około 200 tysięcy plus jeszcze przystawka. Też nie wiem, czy nie zakupię sobie jeszcze żniwiarki do kukurydzy i słoneczników, ale to może za jakiś czas. A będę chciał jeszcze zakupić kilka pól, więc na to pójdzie trochę pieniędzy. A taki drugi kombajn się przyda, żeby te żniwa robić szybciej. Też ten Claas Even jest bardzo fajnym, bardzo ładnym kombajnem, więc też będzie można na zmianę raz kosić Masejem, raz tym Claasem. Znaczy wiadomo, że i tak w ciągu sezonu będą obydwa pracować, tylko na przykład jednym będzie pracował pracownik, natomiast drugim będę kosił ja. O, tu troszkę za duży kawałek wyszedł. 7 kg za dużo, no i niestety nie możemy go podnieść. Bo maksymalnie możemy tutaj podnosić kawałki, które ważą 200 kg. Więc tu troszkę za duży wyszedł, ale to nie problem, przecięliśmy go na pół. No i teraz możemy wrzucić taki kawałek do rębaka. Ok, i kolejny kawałek wrzucamy. No myślę, że na tym odcinku chyba dwa drzewa sobie wytniemy, no bo tu jeszcze troszkę zostało do wrzucenia, no i pojedziemy oczywiście to sprzedać. Ale na szczęście bardzo szybko i sprawnie to idzie. No a później jeszcze sobie tamten dąb wytnę, no i te drzewa tutaj jeszcze obok tego kurnika sobie powycinam. No i będzie jeszcze więcej tych zrębków i jeszcze więcej zarobię. No i tak w przyszłości jak będę przebudowywał gospodarstwo, to te drzewa będą mi przeszkadzać i tak musiałbym je wyciąć. No a teraz te pieniądze mi się przydadzą na zakup kolejnych pól. No i na zakup tego kombajnu. No i jeszcze oczywiście będę musiał sobie zakupić siewnik punktowy, żeby zasiać soję na tym polu. Ok, już jest pełna przyczepa i teraz ten rębak chomikuje tutaj w środku te zrębki. Jest akurat fajna funkcja, no bo jak się zagapimy i nie zauważymy, że jest pełna przyczepa, no to ten rębak i tak sobie zachomikuje w środku te zrębki, a później można je wysypać.
A i też poza odcinkiem zakupiłem sobie prasę kostkującą marki Claas, no bo trafiło się tak, że była ona na wyprzedaży, więc ją sobie kupiłem. No mogłem ją kupić taniej i tak ostatnio ją kilka razy wypożyczałem. Więc idealnie się trafiło, że maszyna, którą i tak będę potrzebował, trafiła się na wyprzedaży i dość tanio mi się udało zakupić. Więc skorzystałem sobie z takiej okazji. No jak będę chciał w przyszłości zrobić jakieś prasowanie słomy albo jakieś sianokosy, no to już jej nie będę musiał wypożyczać. No dobrze, że tego Deutz-Fahra wybrałem do transportu, no bo możemy tutaj bardzo szybko przetransportować te zrębki do skupu. No i tu powinno wpaść kolejne 30 tysięcy na nasze konto. Więc wysypujemy. No i mamy 30 tysięcy do kolejne. A to dopiero dwa drzewa, więc jest to bardzo opłacalne. Wiadomo, troszkę trzeba było poczekać, aż te drzewa urosną, ale i tak na razie zajmuję się tylko uprawą zboża na tym moim polu, więc dość szybko tutaj przewijałem czas. No a te pieniądze z tych zrębków pozwolą mi rozwinąć moje gospodarstwo. Jeśli chodzi o pola, no to jeszcze zastanowię się, które sobie zakupię, może jakieś tam bardziej na północy. Na pewno gdzieś tutaj w obrębie mojego gospodarstwa będę chciał sobie kupić pola, żeby też na razie jakoś daleko nie jeździć. Okej, tutaj sobie jeszcze włączę ten ciągnik, żeby to się wysypało. No i tu widzę, że dość sporo tego się przechowało, 3000 litrów. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.